Привет, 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 Sawada Santa Bezija, ja przyglądam was wydragału epizodu was Brasials. No, tak więc słuchajcie, jest mały problem, bo do tej pory mm, jeszcze nie chciało mi się zebrać i szukać tego goblina, z tego co wiem, istnieje on, na pewno on istnieje, bo pamiętam, że były dwa. I one pojawiają się co rozdział. W trzecim będą i w drugim będą i tak dalej. Jest prawdopodobieństwo, że jeszcze nie zebrałem jednego korzenia z... Z Korini gdzieś tam na drzewie pamiętam był. Nie jestem, nie jestem pewien, czy go wziąłem. No ale tak czy siak, ale tak, w dzisiejszym odcinku chciałbym sobie trochę z wami pogaworzyć. Porozmawiać sobie z wami, bo, bo tak. Słuchajcie, bo szczerze mówiąc to dlaczego by nie. W tym odcinku będziemy sobie expić, tak średnio, żeby tylko pokazać mniej więcej jak to wygląda. No pewnie nie będzie za długi. Ja bym go tam pro proponował go zrobić jakiegoś tam około dwudziestominutowego, nie tam dwudziesto cztero. No, może takie może... Ojejku, muszę wyciszyć telefon. Może będą one jakieś takie dosyć krótkie, te dwa ostatnie, ale w jutrzejszym, nie wiem, znaczy wy to oglądacie, nie wiem kiedy, ale w następnym, o fuck, to jest warg. Następnym odcinku, jaki już będzie, czyli pięćdziesiąty siódmy chyba, najprawdopodobniej będziecie już na luzaku mieli e, film normalny, na którym będziemy coś robili, więc jeśli chcecie tego odcinka nie musicie oglądać, no chyba, że chcecie... What the fuck, co tam robiłeś? No chyba, że coś cieka-, no chyba, że chcecie się dowiedzieć jakichś ciekawych rzeczy, dlaczego, dlatego, że mam dla was do... Teraz do... O fuck, o fuck, o fuck, o fuck! Już to widzieli, co to było? O kurde, jak teraz mam to zrobić? Zobaczcie, ile, ile patrzcie, ile mnie goni. Fuck, tam jest ich jeszcze więcej. Fuck, tutaj też. A ja chciałem między orkami sobie tutaj pochodzić, bo oni w jednym z... Jednym z właśnie... Tutaj... Fuck. Jednym właśnie z... Namiotów mają jakiś, pamiętam... Kurde no... No jakiś, pamiętam... Y, tabliczkę chyba. Życia, a życie, wiecie, zawsze się przyda. No, ale... No, może tak. Mm. Być może uda mi się zrobić to tak. Nie wiem jak to... Obrażenia są nawet niezłe z tej kuszy, więc słuchajcie, możemy je wytępić. To musimy pamiętać, żeby nie strzelić w orka, bo jak strzelimy w orka, to już będzie koniec. Widzimy, że z kuszy walę więcej niż właśnie ręką. Znaczy ręką, mieczem. Mieczem. Fuck, fuck, uważaj na tego orka, bo jak się... Ork się wkurzy, nie? Oczywiście byśmy dali radę jednemu, a nie trzem, albo, albo pięciu. Dobra, jeszcze pewno gdzieś tu jeden był warg. Tam. Czy dodać ci strzała? Czy ku, bełt? Hm, nie wiem, gdzieś uciekł.
Zapiszmy i zejdźmy sobie stąd. E, pogadamy sobie trochę, bo słuchajcie. Mm. Jest y, jakaś ciekawa historia, o której chciałbym wam opowiedzieć. O, facie, skapnął się. Myślę, że nie skapnie się, jednak... Jednak ile teraz mam ciekawe. Zaraz zobaczę, ile mam. O, fuck, spokojnie. Gdzie on jest? Potem. Halo? No tutaj utknął, zobaczcie. Ło, ty głupi. Ło, ty głupi wargu. Nawet dwa są chyba tutaj, nie? Czy mi się wydaje? Nie, słuchajcie, zapiszmy sobie stąd, zejdziemy, najwyżej nas zjedzą. Bo wątpię, żebyśmy z kuszą się obronili. Bo jak wiecie... Nie, to jest jeden. Gdzie jest drugi, nie mam pojęcia. Nie, mo- nie mogę go zaznaczyć. O, ale mogę zrobić mu tak. Jebut. Je... But, dobra, już myślałem, że się nie obronię. Jednak widzicie, kusza działa cuda. E, chociaż biorąc pod uwagę moje statystyki, mam tylko czterdzieści kusze, więc no to nie jest jakieś tam mistrzostwo świata oczywiście. No ale słuchajcie, zawsze coś. E, tak więc jestem tutaj przed publikacją tego filmu o patchu. Mm, Tam się właśnie wrzuca, nie wiem ile tam było procent. E, tak czy siak więc nie wiem, jakie, jaki wy tam werdykt podnieśliście, ale słuchajcie, powiem wam tylko tyle, że nie ma opcji, żebym coś takiego zrobił. Tak sobie teraz myślę, że to jednak jest zbyt wielka głupota. Ogólnie nie wiem, czy widzicie tego pana. To jest pan pułkownik Hordy i ten pan pułkownik Hordy... E, możemy go zabić. Jak go możemy zabić, tak się zapytacie mnie teraz. Bezio, mój drogi, słuchajcie. Musimy najzwyczajniej w świecie... A to jest, e, z tego co pamiętam, e, kolejny chyba boss. Nie, to mi się tylko wydaje. Są to ci sami. Em, ale to jest tabliczka właśnie. E, tak czy siak będzie, będziemy robić tak, że e, nie będę po prostu się w żadnym wypadku e, przenosił z patchy, bo to nie ma większego sensu. O fuck. Słuchajcie, gdzieś tu trzeba wleźć, no chyba, że... No chyba, że on nie bije tak dużo, więc można go e, szczelić, widzicie. O. Kusza plus jeden. Dzięki. Dzięki. E, nie będę na pewno zmieniał, więc to już, szczerze mówiąc, to głupio było, da-, <laughs> znaczy nie, da, dawać wybór, bo wiele osób na przykład byście mogli powiedzieć, że jednak tak, z-, zrób to, możemy miesiąc poczekać, no wtedy naprawdę mi się nieźle wkopał, dlatego że e, nic, nic a nic, nie chcę się nawet tego ruszać, więc no. Mm, co by tutaj teraz wziąć pod uwagę? Bo tak sobie biegam tutaj trochę, gadam jakieś pierdoły, no ale jednakowoż y, jesteśmy tu po to, żeby wbić level, więc słuchajcie, ja bym na, na moim miejscu Znaczy no, to, to było trochę głupie. What the fuck, co zrobi ten kamień? E, to było trochę głupie <laughs> na moim miejscu, bo jestem w moim miejscu. Ja bym w ogóle teraz zrobił sobie przechadzkę w tamto miejsce. Tam. Jak się idzie do, do obozu bractwa, chciałem powiedzieć do obozu hordy. Tak, już się nie mogę po prostu doczekać, jak pójdziemy do tych orków, dlatego że to jest jeden z lepszych questów, jak, jaki daje mi oczywiście gra, tak? Znaczy gra mod, nie gra. Bo gra, szczerze mówiąc, to nie, w żadnym wypadku <laughs> pewnie nawet by sobie nie pomyśleli, że może zrobić jakiś tam nie wiadomo jaki quest dla orków, tak? Tylko orkowie, z orkami się walczy, tak? A nie robi się dla nich misję, więc no oni trochę nie, nie, nie pomyśleli o tym właśnie w Gothicu jedynce i dwójce, żeby właśnie tutaj tym panom orkom dać jakiś taki taki związek z ludźmi, nie tylko wojna, tylko właśnie taki związek ala właśnie, że robimy dla nich misję, bądź możemy nawet się z nimi sprzymierzyć. Szkoda, że właśnie czegoś takiego nie daje nam gra, no ale słuchajcie, gra daje nam o wiele więcej możliwości i to jest tylko jeden malutki szczegół. Nie wiem, nie wiem jak to z orkami, czy ci panowie tutaj będą mnie bili, chyba raczej jeszcze tak, więc ja jeszcze wolałbym się odsunąć. No, oni mają z tego co pamiętam dużo obrony przed strzałami chyba. No, umieraj. No, umieraj. To trochę głupi pomysł jest, żeby tak strzelać z tej kuszy, dlatego że mi się zaraz bełty skończą. Jak to będę tak strzelał, bo on... No mam siedemset, no ale zawsze będzie tak, że on dwadzieścia razy strzeli, z tego piętnaście nie trafi, nie? Bo no nie, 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 nie kłóćmy się, Bezio jest y, człowiekiem y, o nadprzyrodzonej po prostu inteligencji, no ale jednakowoż możemy się tak chwilę zastanowić, to wątpię, żeby właśnie on miał y, więcej takich możliwości umysłowych, jak tylko i wyłącznie zabijanie, tak? I bo strzały z kuszy to też mu za dobrze to nie idą. No więc machanie mieczem to już tam nie gadajmy, bo jest dobrze. To jest pas. Czyżby to był ten pas, o którym myślę? Czyżby to był ten pas? Ten pas? Czy to jest ten pas? Nie będę go pokazywał. Czy to jest ten pas? Tak! Tak, to jest ten pas, moi drodzy. Patrzcie na to. Jebu! Jebu! Zobaczcie, mamy tego. Jo, zapomniałem o tym pasie. Nie! Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Jak jestem tępy! Tak się podnieciłem, że aż za zapomniałem, że orkowie będą mnie bili. Fuck! Ty tępaku. Jezus Maria, jak, jak tępym trzeba być. Jezusie Maria Nazarejska. Nie. No dobra, dajcie mi się pocieszyć chwilę. Dajcie mi się pocieszyć. Nie, nie śmiejcie się, proszę. Proszę. No tak więc w następnym odcinku już na luzie, na luzaku ruszamy. O fuck, nie w to miejsce. Wlazłem.
Opek, hopek, opek. Czyżby tutaj przypadkiem nie było wejścia jakiegoś? Nie wiem, dobra, słuchajcie, załóżmy ten, te ulumulu i spieprzajmy stąd. Dlatego, że to nie był dobry pomysł, żeby zakładać nomada, em, nocnego łowcę, przepraszam, tak od razu, nie myśląc o tym, że obok mnie stoi ork. Ale słuchajcie, je-, istnieje opcja, że możemy po prostu za, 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 zabić Hoszpaka. E, bo po prostu to jest dosyć łatwe. E, to jest dosyć łatwe, biorąc pod uwagę to, że on szczerze mówiąc jest tylko magiem i szczerze mówiąc to będzie go, zaspamimy go i nic, nic specjalnego nam nie powinien zrobić, tak? Em, no więc najzwyczajniej w świecie możemy iść to, iść to spróbować. Ale boję się tego, bo Ur-Shak może się o tym dowiedzieć, bo on się chyba dowiaduje o tym automatycznie, my nie musimy mu o tym mówić. Nie, nie robimy tego, bo potem Ur-Shak na nas się obraża. I on mówi do nas: o, głupi śmieciu, zabiłeś mojego pana. No, no i wtedy, no i wtedy on mówi: nie, Hoszpak, to nie tak, to nie tak, to nie tak. I on wtedy mówi: o, już się nie lubię, nie, nie będzie się do nas odzywał. Ale wtedy możemy rzucić na niego czar niepamięć i to on o wszystkim, o wszystkim zapomina. No i, no i o wszystkim zapomina. No ale zapomina o wszystkim, o, co, o, o wszystkim, nawet o tym, że nas spotkał chyba. Znaczy, że chodzi o to, że nas spotkał w, tutaj, w tej części gry, nie? A o tym, że nas spotkał tam, oj, sorry, że nas spotkał tam w, w Gothicu jedynce, to o tym, o tym akurat pamięta. Akurat o tym pamięta, więc ym, słuchajcie, wytest-, wytestujmy, o fuck, tu są te ognice jeszcze, nie wiem, czy chcę tam iść, więc wytestujmy sobie nowego mieczora, miszo, miszora, mieczora. No, na dwa hity, no to nieźle. Lepsze ryc niż nic, oczywiście żartuję, ten miecz jest proelo. E, więc, y, ja bym, ja bym był za tym, żeby z, hmm, użyć jakiegoś czaru, a ja szukam czarów nie w tym miejscu, co trzeba. Hmm. Mała burza ognia. Tu jest duża burza ognia, ale mam tylko jedną. A właśnie, tu mam życie jeden. Dodaje mi pięć, no zawsze coś, no niestety. Em, mam tą drogę wojny, nie wiem jak to będzie wyglądało, słuchajcie, weźmy to. I, i zanim jeszcze pójdziemy do orków, tam do tego miasta i zrobimy sobie i, je-, jedną właśnie, już powtarzam się, z najlepszych misji w tej, w tej modyfikacji. No, fuck! To i tak miało wyglądać. Miałem strzelić go cztery, cztery razy miałem go strzelić. I się podpaliłem, tak? Goddammit. Gro. Wiem, że jesteś głupia. No możesz dać sobie spokój.
Nie muszę umierać tak często. E, tak więc nie, to będzie to, to krótki odcinek, słuchajcie, no zostało jeszcze osiem minut. No to nie jeszcze, tylko aż, więc spokojnie możemy się pobawić. Słuchajcie, ja bym sobie stanął w takim miejscu, że po prostu tak ledwo, ledwo go co zobaczę. Znaczy go zaznaczę tak ledwo, ledwo, nie? Wiecie, o co mi chodzi chyba? No. A teraz co jest? Aha, nie, bo ja wiem dlaczego. Bo e, zbagowało się po prostu. Tak? Halo? Halo? No ty głupia gro! Jezu! Ja po prostu nie, nie ogarniam tego. Już się zdenerwowałem, widzicie? Ty głupia gro. W żadnym wypadku nie jest śmieszne. Ty jesteś śmieszna i tempa. sto pięćdziesiąt ki-, kilo gwoździ, dobra. Słuchajcie, nie mam pojęcia, jak to zrobić. No kurde. Jak go zaznaczyć? Ja chcę ich tu pozabijać, a nie. Bo tam widzę te. No, tam widzę tych. Jaszczur, jaszczuroczłeki, ja bym chciał je pozabijać, bo one mają dużo. Dużo z nich jest y, expa. dwieście ponad. A ja chcę wbić level, nauczyć się czegoś. I lecieć z powrotem. Znaczy tu, znaczy iść tam do gó-, no. Iść tam, no, do tego. Do Khorinis, tam się czegoś nauczyć. Od tego... Um, od tego ziomka ze Straży Miejskiej. No więc zobaczymy, jak to będzie. O, o fa-, no! No nie. No po prostu kurde, no nie. Teraz, słuchajcie, nie pobiegnę tam, dlatego że nie mam ulumulu. Muszę szybko je założyć. I leć, leć, leć jak ptak, Bezio. Nie poleciał jak ptak. Sami jak gówno do kibla. Hmm. Jeśli słyszycie głosy w tle, to... No, przepraszam, ogólnie... No, taka sytuacja, że... No, no taka sytuacja nastała. No słuchajcie. Kółko zatoczmy. No, to będzie, będzie chyba najlepszy pomysł. Mogę takie ominąć, może on się po prostu zmęczy. Nie wiem, to... O, fuck. No to... Właśnie, zmęczył się. Siła plus jeden. Kurde. Teraz przys-, przyspamimy trochę tą siłą. E, dodać trzy, będę miał dwadzieścia dziewięć. No. Jak może będę wbiję ten level, to może będę miał aż może te cztery, e, te trzydzieści. Mm, jestem za, żeby bić czterdzieści i teraz byłbym bardzo chętny. O, podskoczył mi tego. Jedna, jedna, jed-, jednoręczna broń mi podskoczyła teraz, widzicie? Mam osiemdziesiąt jeden. Liczyłbym na to, żeby po prostu podu-, poduczyć się trochę łuku, ale to nie teraz. Em, no i najlepiej chyba byłoby E, teraz władować trochę znowu. W siłę mi się nie uda. E, może pięć punktów broni jednoręcznej. Za, za dziesięć. A resztę sobie zostawić, żeby bić level. I dopiero wtedy tam się pobawić. Więc no, zobaczmy. O, tu jest, idzie do, idzie do mnie zębacz. I jaszczur. Jaszczur. No. I widzicie, tak właśnie wygląda ekspienie. Ja to, ja to... O fuck, nie wiem czy widzicie. Mm, nie będę, nie chcę, nie, tego nie przybliżę. Ogólnie bym to, kiedyś bym to zrobił, jeśli mi nie chce się. Zobaczcie, tam jest jaszczur w prawym górnym rogu. On jest zbagowany, ma zbagowaną teksturę, więc nie będę się do niego zbliżał, dlatego że e, zbagowane tekstury wiodą do tego, że jest crash. Więc nie polecam. Nie polecam nikomu, kto lubi się bawić. Mm, dlatego, że po prostu e, będzie crash i będą się znowu zaczynać od, no-, od nowa i tak dalej. Okej, i uciekaj. Teraz słuchajcie, robimy... What the... Jak on trzyma ten miecz? Co się dzieje? Okej, chyba się wkurzył na nas troszeczkę. Ale my się nie dajemy. On się zrezygnował, żeby nas zjeść. Więc teraz, słuchajcie, zapisujemy i podbiegamy i mamy jedną, jedyną szansę, żeby go strzelić w pysk. Um, wtedy powinien umrzeć już. Umrzyj, głupi śmieciu. A! A! What the fuck? Ty, ile mu zadaję obrażeń? Mało, bardzo mało. Tak, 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 tak. Nie mam, nie umiem wyci-, wyciągać języków, dlatego tamten język sobie kupiłem. U, u, u tamtego ziomka um, z Khorinis. Nie pamiętam, jak on miał. Co on robi? Dla, dla niego robimy misję z um, ku-, u kupców. Nie, nie to chciałem się napić. Chciałem się napić tego. Okej, pi, jeden pota w te, jedna, jedna jaskółka wiosny nie czyni. Pierścień nietykalności, wodnego kręgu, szczerze mówiąc nie mam nic ciekawego. Um, ogólnie w następnym odcinku pójdziemy, pójdziemy, ogarniemy tylko tych orków. Ogólnie to nie będzie wyglądało tak, że po prostu tam pójdziemy, powiemy spoko ziomy, pomożemy wam. E, tylko będzie to wyglądało mniej więcej na tym, że e, my będziemy musieli zrobić dla nich kolejne to misje, żeby oni nam uwierzyli. Naszą prawdomówność, bo oczywiście może być tak, że e, możemy być tylko takimi udawanymi ziomkami i chcę po prostu ich no, wydymać, tak? Powiedzmy sobie szczerze. Nie droga wojny, tylko bierz to i czy ty mnie dalej gonisz, nie gonisz mnie. Co jest? No właśnie, dobra. No i po prostu będziemy musieli robić dla nich kilka misji. To wtedy przy okazji ja bardzo chętnie zrobiłbym kolejną misję dla opiekunów. I oto kolejna tabliczka, druga dzisiaj. Jest to tabliczka życia dwa. A nie, łucznictwa. Oj, to nie wiem. Myślałem, że to jest inna tabliczka. No mniejsza. Ale tak czy siak będą musieli dla, dla, dla nich zrobić jakąś misję. Tak się coś tak... Coś mi nie idzie. Język coś mnie... Uff, Coś mi tak się pląta w paszczy, więc... Sorry. Mm. Będziemy musieli po prostu ich tam i tam jakoś prze-, do, do naszą stronę nas po prostu zachęcić, tak? Fuck, dlaczego dwóch? Mm, nie chciałem dwóch, chciałem jednego. Bo dwóch to będzie, no, ile nam jadą? No, nie, nie tak dużo, jeśli będę się starał, żeby mnie nie uderzali. No, ale nie bardzo mi to idzie na, na razie. Słuchajcie, nie ma to... Chociaż, czekajcie, nie wiem, czy się opłaca zapisać na innym save'ie, nie wiem, czy to się opłacało dokładnie. Mógłbym to zrobić o wiele inaczej. Ale jednakowoż, znaczy, nie ma co się... Nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Niedługo skończą mi się poty. O kurde, za dwieście dwadzieścia expa to się opłacało marnować jedną potę. Nie marnować, tylko wykorzystać. Właśnie ja jej nie zmarnowałem. Właśnie tamtą małą zmarnowałem, bo miałem pełne życie i się jej napiłem. To było, to było niepotrzebne w żadnym wypadku. Yy, a... Oj. A z tego co pamiętam, przed nim możemy się bronić, tak, nie? No, ale nie rób tak. Ty nie rób tak. Co ja zrobiłem? Zaraz umrę. O nie. Dobra, zapiszmy. Bo powinienem umrzeć. Zapomniałem, że przed nimi mogę się bronić, no właśnie, bronią, tak? Nie muszę odskakiwać jak na przykład przed zwierzętami. Ciekawostką może być też, że w Gothicu jeden, z tego co pamiętam, było taka, taka opcja, że mogliśmy bronić się przed zwierzętami bronią. Był to, nie, było to po prostu malutki bug, bo szczerze mówiąc to e, wilk czy nie wilk, to i tak po prostu nasz... No fuck. Wilk czy nie wilk, i tak po prostu rzucając się na nas, to nas zgryzł, tak? A nie na przykład walił broń. Na przykład jak ten, ten chce nas walnąć bronią, i my się bronimy, czyli on odbija się na broń. Ja wątpię, żebyśmy wilka tak odbili mieczem. Po prostu możemy zrobić tak, patrzcie, o ile mi się uda. Bo zaraz się zdenerwuję, ale jak się zdenerwuję, to się zdenerwuję. Ale nie się zdenerwuję, tylko zdenerwuję. Bo to, to już to zaczyna być już śmieszne. Po prostu zaczyna to już być śmieszne. Bo... No, no umrzyj w końcu, no. Ojejku. Sorry. Tak więc ja będę działał dalej. Ja widzę ze szczuroczłokami, to na wizji to byśmy jak się bili, to koniec świata był. A w... Tam, gdzie orkowie nas wyślą, będzie dużo jaszczuroczłeków, więc ja dlatego chciałbym trochę dużo rozwinąć tego tematu. Nie, nie, oczywiście nie mówiłem, że pójdziemy do orków, e, tam do tego, do tego miasta orków, e, znaczy tutaj dalej, tam w, inno, w inne miejsce, gdzie orkowie nas wyślą. Tego nie mówiłem, powiedziałem tylko, że pójdziemy do miasta orków i weźmiemy od nich misję. Następnie chciałbym zrobić kilka misji, chyba jedną jeszcze, od, od opiekunów. Opiekunów, jeszcze jeden opiekun jest um, Beliara, tego ciemna, mroku, tak?
Ym, z tego co pamiętam. W ogóle w drugim rozdziale jest chyba nawet wszyscy z wody. I to właśnie głównie w Górniczej Dolinie. I serce jaszczuroczłeka, właśnie. Z nich możemy robić, z tego co pamiętam, e, zarąbiste mikstury. Czy nie aż tak zarąbiste, bo one są po prostu średnie, ale dają nam dużo siły, chyba nawet dwa. A musimy niestety mieć sto serc. Tak więc no, widzimy się w następnym odcinku. Tym normalnym, chyba wtedy już pójdziemy, się do, pójdziemy do tych orków. Ja wybiję tutaj pół, pół em, teraz Górniczej Doliny. Włączę sobie muzyczkę i będzie, będę kosił ich wszystkich. Tak więc dzięki wam za obejrzenie, trzymajcie się do, trzymajcie się do następnego odcineczka. No i cześć moi drodzy, do następnego.